Czy właśnie decyzję o wjeździe pod kosz.
Czyli szukanie jest ważne, ale także ważne jest szybkość, a szczęście.
Szczęście.
Od samego początku duże rotacje.
Indywidualna wow. Akcja Slaughtera i właśnie reprezentant Polski pokazuje swoje umiejętności.
No i Slaughter chyba się tu zapisze w top dziesięć na nas na, po tej kolejce. No naprawdę te nogi związane.
Czasem szuka dla siebie akcji Grudziński, tym razem zablokowany przez Popowicza. I jest w kontrze Robert, tak jest, wiedzieli jak to zrobić. Z Jovanem Nowakiem, no końcówka pierwszej połowy znakomita. Teraz praktycznie... Bardzo dobra kolejna zasłona, która wymusza działanie w obronie i świetne podanie. Kończy to z góry Race Thompson. Cóż za akcja, cóż za akcja Gravesa. No i ten Thompson to z meczu na mecz pokazuje coraz więcej.
Znakomite dogranie, spójrzmy raz jeszcze.
Już kontuzji doznał Alex Stein, lider tego zespołu. No, tym razem zagranie między Szkele a Tomczakiem nieudane, a jak szybka kontra Śląska Wrocław, Jakub Urbaniak z góry.
Nie ma lepszej odpowiedzi niż kontra, do, dobra defensywa.
Nie ma jak dostarczyć piłki. Teraz Langowicz, złe zagranie. Już Horton przechwycił piłkę. Horton nad kosz! Oguama, ależ akcja, ależ kontra dzików. Grają skutecznie i grają niezwykle efektownie.
Zespołu ze Słupska.
Osiem trójek w, w trzech spotkaniach trafił, tak jest. O.
Teraz dał się ograć Greyowi. Proszę bardzo, z takiej akcji jeszcze z góry poszedł Kadrę. Wow.
No to dobrze o nim świadczy. Defensywa legionistów.
No i dwa punkty zostały, ale Graves teraz zablokowany przez Bensona. Jeszcze raz Anderson. O!
Carothers. Carothers, dobrze Bręk w obronie i ależ dobitka teraz! Ogłamy nadleciał nad kosz. Efektowne punkty. Już po raz drugi dzisiaj Ogłama ładuje piłkę do kosza.
Jeszcze do Bensona, a ten prosto w ręce Gravesa. Graves, wow! Avery Anderson! Co za blok! Skąd on wziął ten skok nagle? Proszę bardzo.
Wielkie brawa, bo nie każdy zawodnik w ten sposób wraca do obrony. I oczywiście.